Dzień dobry. Dawno, dawno temu, w poprzednim już wieku, zostałem absolwentem naszego Gimpla. Było tak fajnie i tak mile to wspominam, a że i moja żona jest absolwentką tej szkoły, a moi trzej synowie to samo. Polecam każdemu, chociaż patronem już nie jest generał Świerczewski. Dziękuję.
Witam, jestem Michał Seman. Również miałem przyjemność ukończenia liceum na Skalnej. Spotkałem tam fantastycznych kolegów, profesorów i cudowną żonę. Naprawdę warto kończyć liceum na Skalnej. Pozdrawiam.
Jestem Kasia Seman i Liceum na Górce jest najfajniejszym liceum pod słońcem. Produkuje super kolegów i super przyjaźnie.
Nazywam się Rafał Seman. Jestem absolwentem Liceum w Rydułtowach. Mieszkam w Zabrzu i jestem architektem. Wyjątkowo miło wspominam lata liceum. Tam poznałem najwięcej przyjaciół. Szalenie doceniam również wiedzę, którą wyniosłem z Gimpla. Jako architekt korzystam z niej na co dzień. Profesor Migalska nauczyła mnie szacunku do miejsc i historii, profesor Knura i profesor Absalon dali mi podwaliny bycia inżynierem, a profesor Krupa otworzył oczy na zrozumienie człowieka, a jako wychowawca z grupy młodych chłopców stworzył grupę ludzi, yy, którzy regularnie spotykają się do dziś. Z mojej perspektywy wiem, że spędziłem cztery lata w najlepszym liceum na świecie. Zrobili to moi koledzy, koleżanki i nasi profesorowie. Tego życzę każdemu.
Jako absolwent Liceum imienia Noblistów Polskich na Skalnej bardzo polecam każdemu tą szkołę. Całkowicie ukształtowała mój charakter, poznałem tam super ludzi, są tam znakomici nauczyciele. Kto pójdzie, na pewno tego nie pożałuje. Pozdrawiam wszystkich skalniaków.